Witajcie! Dzisiaj dla Was testuję stemple z blaszkami. Oraz osiem nowych kolorków do stempli. Zaczynamy! Tips maluję białą hybrydą, u mnie Semilac. Blaszkę przemywam acetonem oraz nakładam pierwszy kolor, czerwony. Zdecydowanym ruchem odbijam wzór i proszę, pierwsze gwiazdki. Czynność oczywiście powtarzam y, każdym kolorem. Zobaczcie, jak na czarnym pięknie wygląda złoty lakier. No proszę, a oto efekt.